Ciekawa jestem, co tu jest napisane.
Hmm. Czy Google Translate? No i co ten grobiec? Co to reprezentuje? Jego po prostu. Tam jest jakaś babka, która...
Dupa, cum, sus.
Co? Krowa reference. O kurwa, tam jest jeszcze trzecia.
Dziękuję.
Śmieszne.
Skacz.
Skacz.
Widzowie, jesteśmy w Wieliczce.
Nie mów tak, bo zaraz będzie mi ciężko.
Gdzie? A byłaś w Bośni? Gdzie?
Pomnik.
No tak, no.
A czy wy, widzowie, byliście kiedyś może
Chcemy jechać
w kopalni soli na minigolfie?
Pan też
<laughs> No, kurwa Chmielu, widzisz to?
No widzę stąd.
<laughs> Dlaczego tu jest...
Ping-pong.
<laughs>
Ja musimy tu zagrać w ping-ponga.
Imagine przychodzi, imagine przychodzi do kopalni grać w pingla, nie? Widzowie, dotarliśmy. Jesteśmy... Jesteśmy w jądrze ziemi. Metr pod nami już jest po prostu... Już jest sam środek.
Właśnie, czy to jest płat? O, są fotele do masażu.
Jasne. Super.
No.
No i pływają sobie.
Yo, chat is real?
Jest, echo jest.
Ale to jakie? W życiu takiego nie słyszałem.
Dawaj.
Dupa.
Ona naprawdę inaczej brzmi. Chuj. Sztos.
Co mi się?
Ej, to czas na BeReala w takim razie.
O, albo na zdjęcie.
Skoro mam już... Yy...
Ale załóż sobie tą, tą.
O, Wenecja.
Wenecja.
Jezu, znowu muszę skręcić do was.
Nie tak szybko.
Ja nie wiem, jak się nim operuje, to wiesz, to nie jest takie proste.
No ja.
Kurwa, no w ścianę płyniemy. Jezus, czemu to się obraca?
Teraz musimy wykręcić. O. Gonimy ich.
Ale mnie ręce od tego bolą.
No bo za szybko to robisz.
Nie, to nie chodzi o... Ja, ty wiesz, jak to trzeba mocno trzymać?
No wiem, ale...
To, to wcale nie chodzi o to, że szybko to robię, kurwa, to jest...
Sól. Nie wiem, czy widać. Sól, sól, sól.
Dobrze, została fryty za darmo.
A, no to wiem.
Laki?
No, jest to kola.
No, a to jest McPusior.
MacPusior.
Jak pójdzie.
MacPisior. <laughs> Yo, you know.
A w sumie to może tego. Snapa tak zwanego.
Wyczuli, że coś tam jedzie. Tak? Ja chcę zobaczyć, co jest w Torbin Store.
Chodzi o spermę.
Widzowie,
Ej, ten byłby niezły, gdyby...
po to jechaliśmy, kurwa, półtorej godziny ponad. To jest tunel miłości.
Wydaje mi się, że po prostu chuj dawno już tędy pociąg nie jeździ i...
Mhm.
Jesteśmy w tunelu mi... <laughs> Chat! Chat, is this real? <laughs> Ma rom w nazwie. Yo.
O, no, to ja.
Boromir Maja.
Co jeżeli Boromir z Władcy Pierścieni miał korzenie rumuńskie?
Nie.
Neptun dwa? Zrobili sequel do Neptuna?
O Jezu, ja film zasnęłam.
Ty, a tam jest Neptun trzy, zobacz.
Nic.
To jest tam na dole.
O, jaszczurka! Tam są jaszczurki!
Gdzie?
Tam w dole łażą.
No w sumie tak, no skoro to były...
Ej, ale bym chciała się tutaj w tym, tym. I tu.
Słuchaj, misiu, no nie ma problemu. O, i rybki nawet w tym pływają.
Co oni, co oni turystykują?
No to nie...
Nie wiem.
No jest kurwa.
Hotel dwugwiazdkowy, widzicie?
Pierdolę, że to jest w użytku.
To jest czynne.
Nie wierzę w to. Będziemy się spytać, o chuj tu chodzi?
No cóż. Sorry. Uh...
Okej, okej, okej. No.
Ustawienia lamp, no nie?
A może to jest jakoś właśnie specjalne, że Herkules, że ustawienie gwiazd czy coś?
Nie.
No ja, mi się wydaje, że to jest bardzo możliwe.
Patrzcie, jakie tu aparatury mieli jakieś.
No przecież totalnie to są do sanatorium, to są do hydroterapii wanny.
No nie, Szymona już porwali. Składowcy już go porwali i go przehandlowują na działkę.
Ej, to, to przepięknie to wygląda. Miałam się pani zapytać, czy mogę nagrywać, ale już poszliśmy, więc...
No powiedziała, że no pictures, ale już zaczęłaś, także.
Aha, o. No, no to... To nie będę się chwalić. Nie, to totalnie chodzi. Patrzcie, dziury też są jakieś takie nieregularne i tak z niewiadomego tego. To...
Widziałyście koty?
Codziennie.
Takie.
No, takie małe kiciusie były.
Takie, no nie słyszałeś?
Nie, nie, nie.
Tam mama kot karmiła, takie były takie.
Gdzie?
Tak jak
O, a ja mam kocie żarcie, ale nie.
Jakieś ewidencji? Nie, nie wiem.
To nie było za, za dużo.
Ciekawe, czy da się otworzyć. Yo. Nice.
Hop w dół.
No to cztery dni przed twoimi i dwa dni po twoich domcia.
O proszę.
O kurwa! Jezu, ale przypierdoliłem!
Mam nadzieję, że to nagrałam.
Ała!
Uwaga.
Kurwa!
Go przerosło.
Jak w horrorze.
To był najdłuższy skrzyp, jaki, jaki słyszałem w życiu.
A mogłem być jeszcze dłużej. Susamogus.
Musisz sobie dodać ten dźwięk.
Dam sobie pierwsza. Trzeba było wziąć większą broń.
Ja mam broń.
A? No wiem, no tak. Nie, nie.
Nie,
Co za broń?
no, no właśnie,
Ej, jakbyśmy tu byli wieczorem, ja myślę, że bylibyśmy wszyscy obsrani.
No.
Jezu.
Duch nas tu nie chce.
Kościele. Ty słyszałeś?
Że stąd wyjdziemy, ale jednak okazało się, że tego jest więcej.
To jest scena jak piły, ty pokazujesz to.
Dobra, dobra.
O matko. A, okej.
No.
Wow.
Jest patelnia nawet.
A patrzcie, tu są windy te takie.
A kuchenne.
To przemysłowe, no.
No.
No,
O kurde.
Echo.
Poczekajcie, rzucimy jakiegoś kamienia.
Mm.
Daj kamień.
Dobra, ciu.
Nie, to już tutaj.
O.
No, nie.
Jest. Uuu, tak jest, pentagram.
Tu, tu już jest trochę bardziej tak creepy, nie?
to jest chyba, to chyba była chłodnia.
Hmm, bo jest ciemno.
Ciała tam. Pentagramy elegancko.
Ale dobrze, B H P jest, gaśnica, widzisz, w twoim samochodzie nie ma, tu jest.
O.
No.
O, ozdoby świąteczne.
No.
Możliwe.
O, telewizor jest.
O kurwa.
Ciekawe, czy działa.
Teraz się włącza, nie? Ja pierdolę. To by było mocne.
No, przychodzimy tu i właśnie się łączy.
O, tam coś może być.
Ja nie wiem, może to takie przejście jest na górze.
No.
To stąd tak śmierdzi tą siarką, nie?
O.
No tu jest woda.
Tu są pajęczyny.
Tu jest woda w tym.
A tam dalej są jeszcze, widzicie właśnie.
No, to jest woda.
Gdzie tam?
No są, są.
Tam dalej.
Słuchajcie.
Tu nie ma.
Parę pajęczynek to.
Wow.
Hmm. A tu sauna może była.
Możliwe.
Takie siedzenia.
Też przeczytałem.
Bokiem. Tu, tu gdzie jest...
No to śmiało, droga wolna.
Oto Charlie.
Co?
Oto Charlie.
O, jaka zimna. Stary, idź se po, po kąpielu, jest tak zajebista woda.
Tu śmierdzi, nie będę się tutaj kąpał.
Nie śmierdzi tutaj, absolutnie nie śmierdzi.
Śmierdzi.
Nie śmierdzi.
Co tam jest zimno i... O.
Girls.
Ale mamy.
No, fantastycznie.
My i...
Jak?
No. A to rzeczywiście jest taka poduszka.
No, mówię.
Jezu, tu jest, to jest mega zimno, a tam jest gorąco po prostu.
A tu, kochani widzowie, nasza trójka kąpie się w śmierdzącej wodzie.
Nieprawda, nie śmierdzi.
Śmierdzi.
Jest gorąco.
Hello.
Cześć.
Ja z ręką. Wcale to nie jest nocleg na troje.
Właścicielu mieszkania, jeżeli będziesz <laughs> oglądał ten materiał,
Nas tu nie było.
to, to nas tu nie było.
To ta po, to ta po twojej prawej. Jak wam się podoba, widzowie?
Coś nam na pewno nagrywało. Mogłam jej włączyć kamerę.
Yo!
A jak chcecie, to mogę dać komuś parasolkę i sama wziąć płaszcz.
A. O, i tak też byśmy mieli w tym domu, gdyby nam nie odwołali. Co widzisz, Builder? Tu jest fajnie, to mi się podoba.
Mm.
Da, Bonner. Padonka Bonks. Ale mocy. No czemu nie?
Widzowie, to jest kurwa najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. A dużo złego jadłem.
Czat. Spam M, spam L.
Myślałam sobie, że ścianę tak to pomalowane, nie wygląda zachęcająco.
Wygląda jak taka menelska, ale...
No, a tutaj skameruję. Super, to tak wygląda jak taki...
Kamerujemy mleko.
Jak jest w Minecrafcie?
Zrób mi zdjęcie z nim, no kurwa.
No nagrałam cię.
Jeszcze raz.
Uśmiechnij się.
E, trzymają się.
Śmiałabym się w momencie, w którym przechodzimy, to nagle rozlega się alarm.
No, jest to zabezpieczone.
Ojejku.
Za niewinność.
Nagraj to dobrze, bo...
Wypuśćmy ją. Ja pierdolę.
Nagrywam.
Najgorszy zbrodniarz wojenny zamknięty tutaj.
Mają szczególną karę.
Za co was zamknęli tutaj?
Jest to chyba serio jakiś, nie wiem, taki pasożyt,
Adasiu, chodź, pokażę ci. Jesteśmy na Morence. Tu piszę seks, anal.
O,
Malutko.
No, to musiało być to.
Człowiek kontra meduza.
Nie ma tego hotelu. Jest puste. Czyli on chyba powstał właśnie w tysiąc dziewięćset piątym.
Pachnie.
No. Proszę mnie nagrać.
Odwróćcie się! Super.
Jaki wielki jest w ogóle.
A tam były bylinki jeszcze większych.
I co, i nie ugryziecie?
Nie, czemu miałby to zrobić? Kto chce na rączkę?
Zabrałeś mu dom. Ja nie.
Nie chcę.
Czemu?
Chcesz go?
Fajny jest.
Nie, łe.
Nie.
Nie chcę straszyć. To, to w ogóle wygląda, jakby po prostu w jej brzuchu były oczy. Zobaczymy za ile.
Ma cenę cztery coś.
cztery pięćdziesiąt.
cztery pięćdziesiąt.
Ty, ale to jest żywy?
No tak.
Żywy, no. To jest coś.
Tylko cztery pięćdziesiąt? Oj, bardzo, bardzo słodko.
Co?
Bardzo słodka końcuwa była.
To prawda.